Witam Barteksi.
Wielki Tata ponownie z...
Gry Clash Royale, mamy większy ekran.
Mamy teraz na tablecie, odpaliliśmy teraz naszą gierkę, więc będzie możliwość, żeby to wyglądało lepiej. Na naszym odcinku również.
Mamy tutaj...
I co, Bartek, mamy teraz? Już mamy 13 poziom naszego postaci, że tak powiem, no nie wiem. 13 level. Mamy skrzynki do odpalenia i ulepszanie i mamy banery, mamy wszystko, proszę Państwa, aktualnie.
To otworzymy banery najpierw.
Otworzymy banery, bo Bartek banery uwielbia najbardziej.
Co to będzie? <gasps>
Magic Wins.
Takie fajne.
Odpalamy kolejną.
Proszę. Coś fajnego.
I będzie...
Fame, tylko nie fame.
O, lipa, Hog Hammers. No jakieś takie, no nie za bardzo, no nie za bardzo wpadło.
To zrobimy, widzowie, tak.
Co zrobimy?
Gdzie to jest?
Co zrobimy? Z czego szukasz?
Ten baner, damy to.
Aha.
Save.
Save.
I damy to.
I ten. Chcesz tak złączyć? A no dobra, będzie ładnie. Odpalamy skrzynki?
Tak.
Odpalamy skrzynki.
Pierwsza.
Druga i trzecia. Mamy ulepszenia. A mamy też ulepszenia tutaj, do Knighta, do Mini Pekki, do Bombardiera, do Muszkieterki. Wpadło, kolejna skrzynka złota, kolejny goldzik, kolejne ulepszenia do Valkyrii, kolejne ulepszenia, Bombardier, Goblin Cage, Minionki, Muszkieterka. I teraz tak, tu mamy dodatkowe punkty, rewards i możemy zrobić jeszcze, Bartek, sobie na końcu zrobimy opening z naszego tego karnetu.
To mamy karnet.
Mamy karnecik. Odpal sobie może ulepszenia z tego takiego eventowego.
A, no tak, mamy takie eventy jak shop 24 tysiące.
Może my sobie kupimy jakieś ulepszenia, może nie, że jeszcze nie fioletowe, ale te niebieskie oraz te pomarańczowe, żebyśmy ulepszyli sobie postacie. Full i full. I teraz sobie wybierz postacie, które chcesz ulepszyć. Nie, bo masz pełne. Czyli musisz tak, barbarzyńców?
To ulepszamy.
Dobra. To weź sobie jeszcze chociaż musisz kolejny golda.
No mać.
Weź sobie jeszcze barbarzyńców ze 3 razy ulepsz. Żeby było powiedzmy na 9 level.
To.
Aha. Dawaj, jeszcze z raz. I dobra, i ulepszymy barbarzyńców.
Emotkę kupujemy.
Emotkę nie, emotkę to na razie trzeba na ulepszenia zostawić.
Łe.
A, tak, Bartek, no to za dużo po prostu jest możliwość ulepszenia kart, żeby wpakować to w emotki.
Kartę można kupić.
Nie, na razie nie kupuj. Zamknij to na razie okienko, bo ty widzę, że jak mówisz do kupowania rzeczy, to już bzikujesz.
Dobra.
No co?
Karty.
Którą postać chcesz sobie ulepszyć?
Gobliny.
Gobliny. Dobra, i jaką postać chcesz ulepszyć?
Stąd.
Możemy... Na pewno tego? Wybierz.
Kto jest bliżej?
Kto jest bliżej? Nikt nie jest bliżej tak naprawdę. Firebola swojego chcesz ulepszyć, czy co?
Czy może Walkiria? Cage?
30 będzie mieć lepszą.
Dobra.
Dobra, i tu jeszcze można ulepszyć na...
Kogo? No, strzały ci braknie.
Ale potrzeba.
Dobra.
Będzie na później.
Ulepszymy barbarzyńców. A.
Barbarzyńców.
Cage'a. Starczy nam golda. Mamy 3000, gobliny. 1000.
Czyli zakładamy, to jest nasz deck.
Dobra, możesz...
Bierzemy tych za kogo? Za tych. Za te... Bum.
To weź sobie za bombardierów. Żeby ich ulepszyć, potrzebny jest też gold. 4000 nie mamy, ale możesz wejść znowu w sklep, shop i wziąć sobie golda.
Sklep, shop. A golda, no tak.
Tak, 2000 golda. I wejdziesz sobie teraz... Nie, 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 no już masz to ulepszone. Musisz sobie wejść teraz...
Nie mamy właśnie...
Masz już właśnie, masz już ponad 5000 już. 6000. Ulepszasz sobie barbarzyńcę. Pach, pach, pach. I robimy chyba już, no, przydałoby się zagrać.
<gasps> Tak.
Już 14? Nie, jeszcze brakuje ci.
Do 15. Nie.
A, wskoczyło teraz.
Kart ma...
Ulepszenie wieży, King Towers i mamy teraz co? Gold Chesta, gemy, kanon, archerki, gobliny.
Dobra.
I teraz co nam to dało?
Masz.
Mastery! Czyli po prostu mamy teraz dodatkowe rzeczy za wygrane danymi postaciami.
Tak. Otwieramy grę.
I jeszcze mamy kolejną skrzynkę, ale otworzymy ją zaraz. Tak jest i Bartek gra.
Czemu ja? O, patrzcie.
No bo kliknąłeś, jak ja bym sobie kliknął, też bym otworzył. Masz przynajmniej przewagę Towersa. Nie puszczaj jako z przodu, zawsze puszczaj z tyłu takie rzeczy. No właśnie, puścił od razu barbarzyńców na 8. Czyli też masz skoksowanych i to rozwali go szybko twojego Gianta, więc będziesz musiał szybko reagować. O, Bartek, grubo. Dobra, pójdzie część na tego, część pójdzie na Towersa. I puścił mini pekę. Mini peka przynajmniej nie jest jakoś mega ulepszona. I co zaraz puścisz? O, puścił gobliny. Podejdzie, zdąży podejść. No nie wiem, ja bym puścił po prostu. Tak naprawdę strzały by ci starczyły. Ale dobra, mamy barbarzyńców na 9. Poszedł. Jeszcze jeden ciach. Nie udało się, dobra.
Sprawie chyba spróbuję jeszcze zaatakować.
Nie, zniszcz tą wieżę. O, Mortara puścił. Tak, szybko. Żeby właśnie nie przycelował bezpośrednio w twoją wieżę. Puści znowu Mortara. Pekę. Puści teraz, uważaj. Właśnie. Nie, nie, nie. Bo...
No puść cokolwiek, bo nie zdążę już wybronić się.
Zdążę, żeby...
Zdążysz? Dobra, zdążył. Puścisz teraz z przodu tutaj. Ale cię pyknął, chłopie, ale on cię pyknął. Dobrze, że przynajmniej tego masz ulepszonego.
Tego gościa.
Tak, jeszcze Maja ma szansę to wygrać.
Ja, patrz, on ma HP bardzo mało.
Bardzo mało, ale zaraz jeszcze się wybroni. Na środek. Część rozdzielisz tak, część rozdzielisz tak. No, abyś puścił z przodu, no dobra. Chyba się poddał. Na szczęście twoje się chyba poddał. Dobra, puścił. Gościu się poddał. Elegancko. Wygrana? Wygrana. Win.
I co, teraz mamy 1000 pucharków?
Nie, brakuje ci jeszcze jednej wygranej, żeby mieć 1000 pucharków, żeby przejść do kolejnej areny.
Czyli mamy tutaj karnet? Nie.
Jaki karnet? Jeszcze jedna arena trzeba wygrać. A chesta masz jednego do odebrania.
Gdzie?
No tutaj. Odbierz nagrodę.
Co to daje ten chest?
A, Giant Chest. Gold. Postacie.
Co?
O, Tombstone. I Goblins 81 sztuk. I Mega Minionka 17 poziom. Mamy ulepszone, brakuje nam już. Zaraz zdobędziemy kolejną arenę.
Ale potrzebujemy chyba...
Jeszcze jednej wygranej.
Jaki tata?
Daj, spróbuję sobie. Jeszcze na tablecie dobrze nie grałem. Ech, a czekaj, bo ja chciałem sobie wybrać swojego deka. Bartek ma swój dek.
To twój deck jest słaby.
Mój dek jest słaby. Mój dek jest...
Tu. To jest
Chyba ten. Czekaj. Sobie... Nie, nie ulepszę. Dobra, odpalam, coś się tam będę bawił.
twój deck. A karnet otwieramy.
Jak zrobimy cały karnet? Jest 70 któryś poziom, a 120 parę jest karnet, więc mamy tak naprawdę 7 dni na zrobienie karnetu. Dobra, pójdziemy tak.
To będziemy musieli grać?
Słucham?
Będziemy musieli grać?
Jak to grać? Nie, myślę, że zrobimy ten po prostu karnet. Na spokojnie.
Może jeden dzień zajmiemy cały na Clash Royale.
Myślisz?
Masz kolejną arenę.
Dobra. Tak nie zdążył. O, zdążył podejść. Ale chłopaki dadzą sobie radę, patrz. Walkiria sobie nie podołała.
Masz 10 aren. No masz kolejną arenę.
Co mam kolejną arenę?
No gościu ma 1000 pucharków.
No on ma, ale my nie mamy.
To czemu jesteś na jego arenie?
Nie jest po prostu, to jest bliska różnica po prostu między sobą. I tylko dlatego. O.
Z lewej puść tych goblin.
Bo jeszcze dojdą, nie ma co. Dobra, poszło. Się wybronię. Poczekam, aż sobie załaduję trochę eliksiry. Zobaczymy, co zrobi do tego czasu. Trochę poszła po lewej strona. Dobra.
Puszczę z prawej.
Nie, sobie poczekają. No, moi się wybronią. Puścimy pekę. Puścimy muszkieterkę w obronie. Puścimy bombardiera, żeby zrobił obszarowo. Trochę puścił tutaj. Nieistotne.
Puszczę z prawej.
Muszkieterka, bombardier zdąży podskoczyć. Jeszcze rzuci jedną, drugą. Nie będę ryzykował. Poczekam sobie. Puszczę sobie tego.
Ojeju.
Niech trochę wieża pomoże. Mini pekka nie powinna już dojść. Załatwi maksymalnie dwóch. Nawet nie zdążył.
Wygrałeś.
Wygrałem. Czekamy sobie, poczekaj, niech sobie podejdą. Puszczamy Walkirię po środku. Puścił po środku. Dobra, puścimy mini pekę. Puścimy bombardiera.
Z prawej puścisz ze środka tego.
Zrobimy teraz taką fajną opcję. Czekaj, czekaj. Czołówka na czołówkę. O, chłopak już płacze. Nie martw się. Idziemy Walkirią. Ups.
Nic nie powiedziałeś mu?
A co ja będę powiedział? No też jest mi smutno, że przegrał.
Naprawdę?
O, barbarzyńcy zaraz podejdą. I win.
3.
No i w taki sposób zdobywamy 1000 pucharków. Plus 31. Silver Chesta. Mamy maksymalnie chyba już praktycznie ulepszonego za te 4500 weekendowego dodatkowego golda. I mamy boosta chest i mamy teraz możliwość zdobycia 5 nowych, 6 nowych kart.
Zbieramy.
Ale to na razie trzeba będzie je uzbierać.
Open up.
Open, Quest Chest. Tak naprawdę mamy teraz już 78 poziom. Do końca karnetu zostało tak naprawdę już niedużo.
A patrz.
No dużo, niedużo. 120 chyba jeden. Tak naprawdę jest moment do samego końca. No nic, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał.
To.
My zabieramy się za kolejne areny, kolejne pucharki, kolejne zdobywanie punktów i
Hej.